Przy każdym święcie lub uroczystości maryjnej mam takie wspomnienie ze swojego życia, gdy w czasie mojej formacji seminaryjnej na piątym roku przed święceniami diakonatu postanowiłem, że jeszcze wstrzymam się ze święceniami i wybiorę się na roczny urlop dziekański. W tym czasie wielu kleryków na takich urlopach było. Większość z nich po prostu ten urlop spędzała w taki sposób, że no, byli posyłani do różnych parafii, między innymi też do Suwałk, gdzie spędzali i pomagali w pracy duszpasterskiej księżom proboszczom, księżom wikariuszom na tyle, na ile mogli to robić. Ja wtedy taki urlop postanowiłem, że po prostu zdejmuję sutannę i idę w świat. I kroki moje zostały jakby... Poszedłem w takim kierunku, żeby jednak jeszcze, będąc też normalnie w świecie, zastanowić się nad swoją drogą życiową, swoim powołaniem. Wylądowałem u mojego taty, która, który pracował w Anglii. Tam pomagałem jako taki zwykły pomocnik na budowie. I ze mną było jeszcze też takich dwóch mniej więcej moich rówieśników. My takimi tam po prostu przynieś, podaj, pozamiataj byliśmy pomagierami. I trwały właśnie wakacje. Zbliżał się piętnastego sierpnia w Anglii. U nas w Polsce ta uroczystość bardzo ważna, w Anglii nie do końca, więc zwykły dzień w tygodniu. Szef normalnie mówił, że mamy przyjść do pracy i zacząłem dyskutować z tymi pracownikami, z którymi współpracowałem, że jestem człowiekiem wierzącym, że jest piętnastego sierpnia, że tego piętnastego sierpnia chcę iść do kościoła, świętować wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny. I przypominam właśnie sobie i za każdym razem, gdy pochylamy się nad tajemnicami życia Maryi i tym, w jaki sposób wielkimi łaskami Pan Bóg obdarzał ją w życiu, począwszy od jej narodzenia, co świętujemy dzisiaj, później przez jej życie i posługę w świątyni, zwiastowanie, gdzie zostaje matką Syna Bożego, Boże Narodzenie, całe życie Jezusa, kiedy się nim opiekowała i była, gdzie później też była świadkiem Jego męki, Jego śmierci na krzyżu, gdzie oczekiwała też z apostołami na zesłanie Ducha Świętego i tego Ducha Świętego otrzymała, aż wreszcie po jej wniebowzięcie. I gdy opowiadałem właśnie tą historię, jak to wszystko wyglądało, że była taka kobieta, która poczęła z Ducha Świętego, która urodziła syna bez pomocy męża, gdzie teraz czcimy ją jako tą, która ciałem i duszą została wzięta do nieba. No to ci chłopacy, ci moi rówieśnicy wtedy po prostu się tylko w głowę pukali i mówią, jak można w takie rzeczy wierzyć? Co to w ogóle jest? Co to za wiara? Przecież to są jakieś historyjki, jakieś bajki, dosłownie bajki.
Może z jednej strony, po ludzku patrząc, bo oprócz Maryi nie było takiej osoby na świecie, która doświadczyła i jakby otrzymała tak wiele łask od samego Pana Boga, wpisując się w historię zbawienia, ale z drugiej strony właśnie ona jest tym świadkiem, który świadczy w swoim życiu, że Pan Bóg może obdarzać wielkimi łaskami, Pan Bóg jest wszechmogący, Pan Bóg może czynić cuda w życiu człowieka. I właśnie takie cuda dzieją się w życiu Maryi. I my, gdy czcimy Matkę Najświętszą, gdy modlimy się za jej przyczyną, kiedy chcemy świętować dzisiaj to święto Narodzenia Najświętszej Maryi Panny, ale i wszystkie inne święta i uroczystości maryjne, to jest ten moment, kiedy mamy brać taki stuprocentowy przykład z jej życia, z jej posłuszeństwa, w jaki sposób swoje życie tutaj na ziemi przeżyła, ale też mamy otwierać się w swoim życiu, w swojej codzienności, w swoich obowiązkach na takie, na tą łaskę Pana Boga, bo i w naszym życiu Pan Bóg może udzielać tych łask. Tym bardziej nie trzeba tu się stukać w głowę, tylko wzbudzać wiarę i nadzieję. I prosić o tę wiarę i nadzieję za przyczyną Najświętszej Marii, że naprawdę wszystko, o co prosimy, jeżeli to jest oczywiście zgodne z wolą Bożą, jeżeli będziemy otwarci na wolę Bożą, naprawdę otrzymamy. Otrzymamy pewnie jeszcze nadmiar tego, o co byśmy tak po ludzku prosili. Dzisiaj świętujemy Narodzenie Najświętszej Maryi Panny. Pan Bóg przygotował dla niej plan, ale tak jak każdy z nas miała wolną wolę i tak jak każdy z nas mogła wybrać inaczej. Przychodzi anioł i, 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 i objaśnia i, i, i zwiastuje jej, że ma być matką Jezusa. Jeszcze po ludzku przecież sama nawet się tłumaczy. No ale jak, przecież nie znam męża. Ale jednak zawierza się, wierzy i ufa Panu Bogu, że dla Niego nie ma nic niemożliwego. Dzisiaj ty, będący na tej mszy świętej, masz też uświadomić sobie, że dla Boga nie ma nic niemożliwego. I cokolwiek teraz nosisz w swoim sercu, te intencje, z którymi dzisiaj przychodzi, przychodzisz na Eucharystię, oddawaj za wstawiennictwem Matki Bożej i uświadamiaj sobie naprawdę, że dla Boga nie ma nic niemożliwego. Jesteśmy wolni, mamy wolną wolę, ale na pewno lepiej i owocniej będziemy przeżywali nasze życie, jeżeli tą wolę będziemy też ukierunkowali na wolę Bożą. To też jest ważne, żeby umieć odkrywać wolę Bożą w naszym życiu, w naszej codzienności. Róbmy to na wzór Najświętszej Maryi Panny. Amen.